Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Wielu z Was pewnie myślało, że tak tylko sobie e, do filmu powiedzieliśmy, że zaczynamy ostro z projektem Supra. Natomiast dzisiaj dużo się podziało. Z wnętrza prawie wszystko wyciągnięte. Tutaj było całe wnętrze, jak pamiętacie z poprzedniego filmu, zapakowane. Jeszcze tam tylko szyby zostały. Miejsce na szyby jest już zrobione. Tutaj nawet udało się z dawcy powyciągać wszystkie fotele, wnętrzności i tak dalej. I też będziemy je od razu czyścić, prać i zabezpieczać. Zdecydujemy, czy zakładamy te, co były w tej Suprze. One już są tam w praniu, czy będziemy zakładać te fotele. O, tutaj jest wszystko porozkładane, cały pełen rekonesans zrobiony. Wszystko po kolei doczyszczane. Teraz podejdę, pokażę Wam, jak wyglądają już te elementy, które wyczyściliśmy. Tutaj mamy te dywaniki spod spodu. One nam posłużą w zasadzie tylko jako wzornik, ponieważ popatrzcie, są potargane. Tutaj dziura, tutaj, tutaj poniszczone, tutaj roztargane, tutaj potargane wszystko, więc one posłużą jako wzornik do stworzenia nowych. A teraz pokażę Wam, w jakim stanie są teraz fotele. Fotele są już po pierwszym myciu. Teraz będą sobie schły. Tutaj, tak jak widać, jest e, uszkodzony materiał. Oddamy ten fotel do tapicera, który tutaj poprawi gąbkę i naszyje nowy materiał. Ale ogólnie osiemdziesiąty drugi rok samochodu i wygląda to bardzo fajnie. Tutaj jest kanapa. Ona była cała skórzona, spleśniała i tak dalej, i tak dalej. No jak leżało to kilka lat. Tutaj popatrzcie się, jak super wyszedł boczek. Doły. Impregnację dopiero będziemy przeprowadzać po tym, jak y, założymy na samochód, bo jeszcze tam jest dużo składania. Na pewno się one jeszcze y, niemało y, ukurzą, więc y, postanowiliśmy je wyprać, żeby nie śmierdziały, żeby już potem dało się te szyby, te mechanizmy, te kable, te kostki popodłączać, żeby ubywało tej pracy. Tutaj są bagażnika, no tutaj jak nowe wyszły fajnie. No i tutaj wszystkie te plastiki, jak widzicie, są po kolei doczyszczane. Te elementy z tego dawcy też będziemy czyścić, tylko je będziemy zabezpieczać stretchem i zobaczymy, co z nimi zrobimy. Albo pójdą na sprzedaż, albo zostawimy gdzieś je na magazyny.
Pierwszy dzień projektu Supra dobiega końca. Tam pewnie jeszcze słyszycie odkurzacz, jak się piorą te pozostałe elementy. Jutro mam plan taki. Wyciągamy, wyciągamy stąd te szyby w to bezpieczne miejsce. Albo może dzisiaj to jeszcze mi się uda zrobić, zobaczymy. Odkurzam tutaj z, tych, z tego kurzu, przetrę podłogę, przymierzę te maty, czy one są na pewno z tego auta i czy pasują. Wtedy, jeżeli, wtedy, jeżeli okażą się, że są z tego auta, wszystko pasuje, damy do tapicera, żeby odtworzyli je. I, i, i. I myślałem, żeby od razu, żeby te szyby tak nie przekładać, pomontować szyby, boczki tapicerek pomontować i wtedy, jak nam będzie ubywało tych części, będziemy widzieć, co brakuje, co jest i tak dalej. Więc tutaj e, idziemy grubo. Zobaczymy jeszcze, jak w tamtej dawcy, w tamtym dawcy, dawca, dawca, no w tamtej drugiej Suprze, co kupiliśmy, jak tam wygląda sprawa z bakiem, czy jest czysty, chociaż tutaj z tego co pamiętam czyściliśmy, ale warto go jeszcze sprawdzić. Trzeba zobaczyć, gdzie niknie zasilanie do pompki, do paliwa, do baku i, i, i powoli to trzeba składać. Także obserwujcie dalsze, dalsze poczynania Suprą. Myślę, że codziennie, jeżeli uda nam się taki plan realizować, codziennie coś będzie nowego wrzucanego z projektu. Eee, I tak, no to na dzisiaj tyle. Jutro czekajcie na kolejny film. Dzięki i pozdrawiamy.